Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój dzień jako licealistka. E, więc tak, ogólnie ja już nie śpię od piątej, tak, bo byliśmy już na spacerku e, o piątej, na takim, można powiedzieć, pierwszym spacerku. Jak widzicie, siedzimy w kuchni, gdyż Kania, e, Kania, Kana robi e, nam herbatę jesienną. Prawdopodobnie nagramy e, malinkę i może jeszcze coś innego, jakąś serię może nagramy. A na tą chwilę zobaczcie, siedzi na kolankach tak jakby, a będzie się bawi na mojej nodze. Tak, tak, słodziaczek pani, który też jadł już swoje jedzonko, które jadł. Tak, no. Trochę trenowałyśmy, nie? No. Tutaj się bawi i się pieści. Mały pieszczoszek. No oczywiście dzisiaj trochę taka byłam zbyt pobudzona, przez to się e, skończyło, że była potrzebna niebieska smycz, tak zwana karna smycz, bo naprawdę nieźle daje popalić bez tej smyczy. E, to jest taka, bym powiedziała, ostateczność ta smycz. No. Więc ja do Was wrócę, jak coś będzie się działo, albo będziemy na spacerku yy, z łateczką i jak Kana wróci, to bierzemy sobie herbaty do jej pokoju, no i będziemy tam coś tam ogarniać. No dobrze, byłam w międzyczasie w kościele, też zjadłam kolację, wyprowadziłam psa, który już właśnie leży i śpi, zadowolony, znaczy pani. Tak, pod biurkiem leży. Ym, tu leży koc. I taka ciekawostka. Ten koc, ten, królewnie dałam tu, bo ona zawsze śpi w tym miejscu yy, w nocy, bo jest blisko mnie. I ona tak lubi blisko mnie spać. I wzięła najpierw yy, ten koc, yy, zaciągnęła pod biurko, stwierdziła, że jednak nie wywaliła go tu i tu finalnie go wywaliła. Zaciągnęła, zaś jej położę, żeby miała, jak się budzi w nocy, na czym się położyć w tym jej ulubionym miejscu. Możecie napisać, czy wasze psy też takie coś, jeżeli macie psy, czy też coś takiego wam robiły. Że do nim podzieli, pościelić posłanko, a to taki numer, a odnośnie legowiska ma swoje takie piękne legowisko, ma tak pościelone, podusie ma, kocyk.
Jej ulubiona krówka. No i tutaj y, kocu ma tak więcej na ziemi spuszczonego, ponieważ ona lubi być y, przykryta y, kocem. Jak ją przykryję, to potrafi, że jeszcze bardziej się przykrywa. Więc tak, ja już będę kończyła ten odcinek. Ym, I będę się z wami żegnała. Aha, również nagrałam, zaczęłam nagrywać odcinek y, ze stu dzieci, co finalnie całego nie nagrałam. Ym, też się z łateczką pobawiłam, spędziłam czas. No i teraz właśnie poszła spać i ch- chyba jeszcze um, na piżamę ubiorę spodnie i ciepłą bluzę i pójdę ją ostatni raz wyprowadzić na, dwór, na, na dwór, a na pewno muszę iść po matę, bo dzisiaj nad, y, rano była wpadka taka, że no nie wytrzymała do wyjścia i e, zasikała się. Można powiedzieć tak, że tylko popuściła. Um, mi szybko to sprzątnęłam, miałam umyć podłogę, ale nie umyłam. Um, ciekawostka, dzień wcześniej zdążyłam umyć podłogę. Żeby nie było, wiecie, jej zapachu tych sików, żeby po prostu w tym miejscu nie, nie sikała. Więc no. Przerabiamy właśnie etap nie załatwiania się w domu, gdzie bywa z tym różnie. Aczkolwiek chciałam wam się dzisiaj pochwalić za to, że no, w nocy nic nie narobiła, nie nasikała, a tymczasem po tym jak powiedziałam siad, prawie usiadła i no. Kto wie, czy to nie jest przez to, że usiadła i poczuła chłód od ziemi i przez to popuściła, ale dobra, wyszłyśmy na dwór i się porządnie, można powiedzieć, załatwiła. I tak jak mówiłam, ja już będę z wami się żegnała, że będę kończyła ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!